Witam, moi drodzy, witam was pięknie. Sprawdziłem sobie. Dostał strzałka. Imperek. O, tu jest bardzo ważne, bo tu jest, moi drodzy, apteczka. Gościu, jakbyś nie zginął od tego, to musiałbym cię zabić pięścią. Musiałbym cię ubić piąsteczką. O, co to? Secret has been revealed. Aaaa! Chodź na pięści, gościu. Co to? Umrzyj. Umrzyj. Co? Dwa, aż dwa strzały? Patrz, jak się biją. Kto wygra? Ja stawiam na impa. Nie, nie na impa. Kurwa. Miałem powiedzieć na Pinkiego. Ale w sumie im wygrał, więc nie wyszedłem na tej pomyłce źle. Nie wyszedłem na niej źle. Smacznego. I ciup. To nic. To nic. Takie jak magazyn wygląda. Dzień dobry. Aha, czyli tu wyskoczyłem, no i co? I co ja tu mam niby znaleźć? Co? Chyba nic, nie? Ale to na ogół jest jakiś powód ku temu. A może po prostu mi się wydaje. Czasami mi się coś wydaje, że coś jest z jakiegoś powodu wrzucone, a okazuje się, że nie. I jak mnie przestraszyłeś! Kurwa, aż odjechałem do tyłu. Nie. Aż odjechałem do tyłu.
Muzyczka na Doomie zawsze była taka śmieszna. Co? Skąd oni się tu wzięli? Tu się otwierają cały czas, te skrzynie się przesuwają. O! Bardzo dobrze, gryź go. Gryź go! Bardzo fajnie, lubię jak się zabijacie. Pamiętam, jak było na początku, jak Cyberpunk wyszedł, to przez praktycznie jeszcze przynajmniej rok to była taka jazda, że jak staliście na przykład ten, nie? Jak była wieżyczka tam gdzieś z jakiegoś magazynu, albo ja z jakiejś tam bazy strzelała. Czasami były takie wieżyczki, że strzelały do gracza. No i jak stało się, na przykład policja była gdzieś i staliście za policjantem, czy tam przed nim, nie? I wieżyczka napierdzielała po nim, to policjant nic w ogóle nie robił do tej wieżyczki, nie? O Jezu. <laughs> Mięcho. Ten dźwięk mięcha jest najlepszy. Uwielbiam ten dźwięk tego mięcha. To w żadnej grze czegoś takiego nigdy nie było. Dobra, czaszeczka. O! Nie! Skurczybyki. Spadać stąd, goście. Ła! Ła! Yes! I piąsteczka. I w pyszczek. Nie? Nope.
Ale to mi się podobało właśnie, takie niebieskie kulki. Kiedyś mi się to zajebiście podobało. Te niebieskie ściany i taki korytarzyk z tymi kuleczkami. Nie wiem, jakoś tak działało to na wyobraźnię. Ło. Potrafiło zdrowie zepsuć.
To właściwie jest, nie wiadomo.
To jest jakieś takie coś jak... Wydaje mi się, że to coś jest z elektrycznością, ponieważ jak się na to wchodzi, to cię to razi.
A.
To są jakieś takie, może jakieś przewody elektryczne, albo jakieś... Albo do generatory jakieś, coś takiego. O kurwa, już wiem, co tu się będzie działo. No, prawie wyszło dobrze. Ale patrzcie się, sekret po sekrecie odkryty. Co? Ja pierdzielę. No, Danse Macabre. Totalna rzeź. No nic. No nic, trzeba zapisać HE2. No, masakra, masakra. No i kurwa na Cyberpunku to pamiętam nawet taka sztuczna inteligencja zajebista była, że coś tam strzela kurwa do gliniarzy, gliniarze nic, nie? Na Doomie, wiecie o co mi chodzi. Na Doomie na przykład. Na Doomie to jest normalną rzeczą, że... Ło, kolejny sekrecik. To jest normalna rzecz, że jak potwór na przykład strzeli w potwora, to tamten się obraca i mu przydupcza, nie? To jest zupełnie normalna rzecz. Na Doomie, no. <laughs> Doomie. Doomie z 93 roku, tak? Takie coś było też na Heretiku, takie coś chyba nawet na Duke Nukemie takie rzeczy, by taka sztuczna inteligencja działała. Nie wiem, czy działała tak samo, no, chociaż nie wiem, czy na Duke'u tak działało. Nie jestem pewien, ale pewnie tak, kurwa. Oho. Aha, tu są żółte drzwi.
Tu być żółte drzwi. Tu są żółte drzwi. I jest pięknie. Tu ktoś mi napisał, żebym zebrał, że jak zbieram Area Map, to Area Map pokazuje sekrety. Wiesz co? Ja nie wiem, czy tak do końca jest, że Area Map pokazuje sekrety. Bo gdyby tak było, to gracz nie musiałby chodzić i macać ścian, tak? I w sumie sekrety nie byłyby wtedy jakimiś takimi osiągnięciami, tak? Sekrety były zrobione w takim celu, żeby stały się jakimś swego rodzaju osiągnięciem. Ale kurwa kretyn stanął na tym tym. Chciał się czuć wyższy, nie? Ale cię przerobiłem pięknie. Jestem ciekaw, co ten imp sobie pomyślał w głowie, o ile w ogóle pomyślał. Co sobie pomyślał, jak zobaczył, że ja patrzę na te beczki i celuję w nie. <laughs> To musiało być... Jego myśli musiały być epickie. Goście, bez szans. Mówię, tu się po prostu coś przesuwa tutaj i cały czas się na tej mapie odkrywają nowe miejsca, gdzie tam gracz sobie chodzi, gdzieś tam sobie chodzi i zagląda, to stopniowo te skrzynie się przesuwają albo opuszczają na dół. Czy coś takiego, no i gracz musi stawić czoła hordom demonów. O, widzicie, jak jest dobrze, kurde? Już mam 103 zdrowia. Fajnie, nie? I już 103% zdrowia. Ui. Tylko gdzie my teraz mamy iść? Tutaj chyba byłem. Tu byłem, nie byłem. Ten poziom, muszę przyznać, że był trochę taki nawet... Wow! Nawet, że tak powiem, był rozbudowany. Coś czuję, że zaraz jakieś potworki wyjdą, bo to było normalne na Doomie. Zbieranie broni czy klucza i już był problem. Już było sranie krwią. Aczkolwiek jedno, czego mi brakowało na Doomie zawsze, O Boże. Muszę tam wejść, muszę tam wejść. O mój Boże. Wezmę pięść. Kurwa, myślałem, że za dużo, kurde, zdrowia straciłem. Za dużo. Nie, tylko z głupiego powodu straciłem zdrowie. Aaaa, rozgniotło cię. Świniaku. Pewnie bym se nazbierał, ale... No. O, lepiej tak zrobić i... No stress. No stress. Czy co miałem powiedzieć, że czego mi brakowało? Miałem o coś powiedzieć i... Brakowało mi właśnie tego, co dostałem w Heretiku, czyli takiego ekwipunku i takich specjalnych przedmiotów, które można by było używać, żeby na przykład sobie trochę ułatwić pewne rzeczy, na przykład jakaś lepsza, na przykład tak jak się zbiera tą czerwoną apteczkę, czy zbiera się jakiś tam tą zieloną kulkę na nieśmiertelność, czy na niewidzialność, no i brakowało już wtedy nawet, tak pomyślałem sobie w 90., jakoś to było czwartym roku, pomyślałem na wakacjach, tak, jak grało się w tego Dooma jedynkę, pomyślałem sobie wtedy, kurwa, przydałby się taki ekwipunek, nie? No i faktycznie by się przydał. Ale uwielbiam to, wiem, że już wiele razy to mówiłem. Aaaa! Oh! Ale uwielbiam tą finezję tych poziomów, jak są zbudowane. Ten the level design jest po prostu obłędny.
Ja to
<laughs>
Używanie
Ty nie widzisz tego.
Od czasu do czasu widzę coś okrągłego. Tak to
Tu jest dużo więcej rzeczy.
Tu jest niesamowity level design. To wiesz, to ta finezja, jak idziesz tu, tu się otwierasz jakąś tą, jakaś, coś się opuszcza, coś się przesuwa, później.
Ale to się nie
Nie, ale nie w tym sensie, to wszystko wynika z czegoś, to ma jakiś sens, tak? Coś z czegoś wynika. A nie na zasadzie, że o, bo se nacisnę i to.
No to
Wiem, ale pewne rzeczy nie rozumiesz tego, bo nie grałeś w Dooma nigdy, więc nie wiesz. Nie grałaś w Dooma, więc nie wiesz, o co chodzi z tą finezją. Po prostu jak się gra na przykład w Dooma dwójkę i w Dooma jedynkę, to widać, że w Doomie jedynce zawsze to było tak zbudowane, że coś z czegoś wynikało. W Doomie dwójce już za bardzo tak to nie działało. Te poziomy były po prostu większe i gdzieś ta finezja znikła. Oczywiście były zajebiste, były świetnie zrobione, ale niestety ta finezja gdzieś zanikała. Mam czerwony klucz. To widać, ale za to muszę też pochwalić pana Romero, tak, że to widać na Sigilu i w szczególności na Sigilu 2, że tam wszystko po coś jest, tam coś z czegoś po prostu wynika i to nie jest tak z dupy rzucane poziomy robione o takie na w prosty sposób, że o tu korytarzyk, idę korytarzykiem, tu nacisnę, o tu mam klucz i już jest okej, nie? Nie, to tak nie działało właśnie na tym. Na Sigilu tak to nie działa. Na Sigilu trzeba zrozumieć konstrukcję poziomów. Aczkolwiek najbardziej finezyjne według mnie, najlepszy level design, jaki kiedykolwiek widziałem w tego typu starszych grach, był oczywiście, no nie da się tego ukryć w Hexenie, nie? A, już wiem, o co tutaj chodziło. Dobra, to już wiem chyba. Nie? A. A właśnie. <laughs> Przesuwały się tak te windy. Podnośniki takie. Tam byłem, tak? W Doomie 2 już to tak nie działało, no. Ale oczywiście, tak jak mówię, no, mówiąc o Cyberpunku, oczywiście ja nie mam tu na myśli, że Cyberpunk jest zły przez to, to jest chuj zajebista gra. Zresztą wiele z tych rzeczy, o których ja mówię, one zostały naprawione. To już tak nie funkcjonuje. O ty bydlaku.
Ciekawe, wiesz co, jeszcze na przykład teraz, jak to jest w Cyberpunku, może Dartor przechodził ten hardcore.
No. Tak, Arthur przechodził.
No to może on będzie w stanie powiedzieć na przykład, jak Przestępca strzeli do policjanta, to czy policjant coś
No właśnie, Dartorg, może byś powiedział, napisałbyś, jak to teraz jest na Cyberpunku, że czy już jest, czy to jest to naprawione, że na przykład jak stoją policjanci i gdzieś tam bandyci, czy ktoś tam strzela do ciebie, no i ktoś strzela do ciebie i trafi w policjanta przypadkowo, to czy policjanci wtedy zaczynają, że tak powiem, stają po twojej stronie i stają i strzelają do bandytów, nie?
No i ty na przykład pułapki się włączysz. Po prostu do... No właśnie, no.
Czy odpowiadają na ogień, tak?
To było chyba ważne.
Zastanawia mnie właśnie, jak ta sztuczna inteligencja teraz działa na tej grze.
Wyścigów chyba już i tak się nie doczekamy. Ale
Znaczy nie, podobno są jakieś, że policja jeździ i goni jakieś samochody.
a to nie wiem.
Podobno są takie jazdy.
Nie wiem.
Ja kurwa mam iść teraz.
A akurat, no powiedzmy sobie szczerze, w tej grze jest tyle do roboty, że to nie jest aż tak ważne.
Nie, Cyberpunk to tam jest, Cyberpunk to jest boska gierka, kurwa, tu nie ma nawet o czym mówić.
I ty to tak na ślepo trochę idziesz? Znaczy z mapą, ale nie widzisz, gdzie idziesz.
No, no. Musiałem dojść do żółtych drzwi. Nie chciało mi się ich tak na chama szukać.
No to nie wiem.
Jakiś kwas.
Nie no, to tak widzę.
Ale jeszcze jedne były drzwi. No właśnie.
Jakieś w ogóle rady zaznaczone.
No.
A te różowe punkty to
Były chyba jakieś takie, nie wiem.
tablety czy co?
Nie, nie, nie. To były... Poczekaj, bo muszę znaleźć te żółte drzwi. A, tu było właśnie. Nie, kurwa nie! Co prawda plecak już mam, nie, ale... Cześć, goście. Yeah! Widziałem dzisiaj jakiegoś moda do Dooma i nawet mi się spodobał. Vanilla Smooth. Coś takiego. Że co on robi? To po prostu, jak teraz patrzycie na przykład, jak się ruszają te lufy, nie?
Od tego karabinu. To one się tak przeskakują, nie? Jest taka skokowa animacja. A ten mod robi to, że po prostu tak płynnie przechodzą, tak się płynnie ta obrotówka kręci. To tak zajebiście wygląda. Nie wiem, jak to facet zrobił, ale... Widziałem jeszcze dwa inne mody. Z Duke Nukema mod, że bronie i potwory są przeniesione do Dooma i to wygląda obłędnie. To istny Duke Nukem. Wszystko wygląda jak na Duke Nukemie, tak? Te bronie i te potwory, tylko że są w Doomie. <laughs> Naprawdę zajebista sprawa. No i Starship Troopers. Czyli mod z karabinkami i potworami ze Starship Troopers wrzucony do Dooma. Ja pierdolę, o czymś takim marzyłem kiedyś jeszcze, jak pojawił się film Starship Troopers. Ja pamiętam, że jak przyszedłem po tym filmie, byłem pod ogromnym wrażeniem tego filmu, zszokowany pozytywnie. I przyszedłem do domu, to klepałem kurwa w Dooma TNT, nie? Z dźwiękami chyba z Aliensa. Muszę zobaczyć, gdzie ja tędy dojdę, czy ja gdzieś w ogóle dojdę tędy. Nie, dałem się wycyckać, kurwa. Grze. Gra stwierdziła, no chodź tędy, ciekawe co będzie. I gówno było. Czekajcie, bo kurwa, miotam się. Motam się. Oho. No. Ile mam? 10 sekretów z 12. Mam potworów 114 jeszcze zabiłem, a został jeszcze jeden. Uhoho. No gdzie został jeszcze potworek? A, tam gdzie... A właśnie, już wiem gdzie został. Tak, tak. No nic, trudno, nie jest źle i tak. Całkiem zajebisty wynik. Dobra ludzie, dzięki za pooglądanie, no i bywajcie. Yeah!